Siemanko, z tej strony Elf. Witam was serdecznie na moim kanale. Lecimy z serią FIFA Ultimate Droga do Mistrzostwa Pierwszej Ligi. Jak możecie zobaczyć, rozegrałem dwa kolejne spotkania. Niestety to były nieudane próby nagrywania. Jedno z rage quitowałem od razu, jeżeli zobaczyłem, że moja kamerka nie nagrywa. A jak widzicie, chcę dla was nagrać materiał z kamerką. Dzisiaj zagramy składem tanie, ale dobre. Mieszanka włosko-hiszpańsko-angielska. Mam nadzieję, że polecimy jakoś dobrze. No i znaleźliśmy przeciwnika, jest nim gość z bardzo fajnymi koszulkami. Boję się, że może on dosyć dobrze grać, no ale co, to jest pierwsza liga, nie oszukujmy się, tutaj wszyscy dobrze grają. No i jak zobaczycie, jak możecie zobaczyć, jest Trapp Inform na bramce. Do tego Ibrahimowicz, całe P S G. Mega trudny mecz się zapowiada. No zobaczymy. Skład ze dwa trzy razy droższy niż mój, ale okej, lecimy. No i Konoplianka na skrzydełko tutaj zagrywa do Shaqiriego. Shaqiri jest, zwiódł tutaj przeciwnika jeden, drugi raz i trzeci raz. No i niestety nie udało się. Nieudane zagranie Tremolina. No i tutaj przeciwnik już ostro wypuścił Cavaniego. Cavaniego, przy nim jest Varane, który z łatwością odbiera piłkę. Tak jak mówię, nie boję się tutaj Cavaniego, no chyba że na główkę. Bardziej boję się właśnie Ibry, żeby tutaj nie poczarował za bardzo. Matuidi. No i wy-, wyjaśnia Ramirez według sędziego z faulem. Dostaje upomnienie. No i Ibrahimowicz z rzutu wolnego to jest olbrzymie zagrożenie dla mojej bramki. Widzę, że przeciwnik będzie się starał strzelać. No i po murze, dobrze, że wyskoczyłem murem. No już tutaj przeciwnik kombinuje coś właśnie z rzutu rożnego. Diego Alves łapie piłkę spokojnie. I wyrzut do przodu tutaj jest Konoplianka, który przyjmuje jak brązowy gracz. Bardzo słabe to było. Tutaj Di Maria u przeciwnika też będzie siał zagrożenie. Shaqiri zauwa- miał zauważyć tutaj Remiego, niestety się nie udało. No i Ibra prawa noga i było blisko, było blisko. Tutaj przeciwnik będzie się starał go wykorzystać, ja muszę to blokować te strzały.
Bo wiadomo, że jak Ibra przyłoży się do strzału, to jest pozamiatane. No i Remi. Faulowany przez Matuidiego. Szybkie wykonanie do De Bruyne. De Bruyne, De Bruyne może strzał z daleka. Jeszcze raz. Prawa noga jest jeden do zera już w trzynastej minucie. Tutaj zrobimy kalmę przeciwnikowi. Bardzo <laughs> szczęśliwa akcja w moim wykonaniu. No i mamy jeden do zera. Tu jak widzicie na, na powtórce raz Pastore mi odebrał piłkę, a tutaj z, z prawej nogi De Bruyne. Krychowiak zauważył tutaj Remiego, ale niestety Remi nie kazałem mu wypuścić piłki, to było takie słabe przyjęcie. Jest Shaqiri, przejmuje piłkę. Remi, Remi, Remi schodzi na prawą nogę, strzał niestety prosto w bramkarza. Tak jak mówię, traf inform już raz pokonany, więc cieszę się. Tutaj do Verrattiego nie ma zbyt dużo tempa, będzie podawał po ziemi. Mieliśmy sporo szczęścia, Perez wyjaśnia. No i tutaj straszny błąd w moim wykonaniu. Ibra, Krychowiak na szczęście przejmuje piłkę, Konoplianka do Ramiresa, Ramirez. No i tak jak wam mówię, ostatni mecz wygrałem dwa do zera. Kamerka mi się nagrała już tak jak chciałem, tylko niestety zapomniałem włączyć nagrywania. Trochę fail. I tutaj przeciwnik błąd do Konoplianki, tutaj wślizg. Remi schodzi na prawą nogę, prawa noga i niestety rykoszet bodajże od Ramiresa. W sumie to na szczęście. Diego Alves wyjaśnia na rzut rożny. Jesus z główki do Remiego, Remi. Remi zastawi się, żeby tutaj Oriety go nie przepchnął. Zauważył Shaqiriego. Shaqiri wypuści piłkę i mamy dobrą akcję. Shaqiri. Ruletka, lewa noga. No i była bramka, ale niestety sędzia dyktuje jedenastkę. Niekorzystna jest to dla mnie decyzja. Tutaj Kurzawa podobno faulował Krychowiaka, ale nie wiem dlaczego taka decyzja, skoro ja grałem dalej i strzeliłem bramkę, prawda? No i tutaj Krychowiak, on ma najlepsze rzuty karne, podejdzie do tego. Lewe okienko, Krychowiak. Jest, na szczęście jest dwa do zera, bo nie wybaczyłbym sobie tego, jeżeli po czymś takim, po takim klopsie w sumie sędziego nie byłoby bramki dla mnie. dwa zero Spocone Psy wygrywają na swoim stadionie Santiago Bernabeu. No już jest, możemy być troszkę spokojniejsi, chociaż tutaj sieje zagrożenie ciągle Di Maria i Ibrahimowicz. Na razie słabo przeciwnik wykorzystuje właśnie Ibrę z takim potencjałem w napadzie. No i właśnie powiedziałem. Niestety nie Ibra, ale Cavani strzela pierwszą bramkę dla przeciwnika. Dosyć sporo szczęścia miał tutaj, dlatego bałem się właśnie główek Cavaniego. Proszę zobaczcie, technologia goal line, niby była bramka, ale piłka wyleciała z bramki. To dużo szczęścia, nie wiem czy tam nie było rykoszetu od mojego obrońcy.
Perez trochę pościga. No i chciał wypuścić Shaqiriego, ale Kurzawa dobrze interweniuje. Shaqiri do Pereza. Perez. Zagranie do De Bruyne'a. De Bruyne. Słabe przyjęcie, ale znalazł Shaqiriego. Shaqiri mocno do Konoplianki. Co ten zrobi? Niestety nie doszedł piłki. Silny Aurier przepchnął go i sędzia kończy pierwszą połowę. dwa jeden dla mnie. Sporo strzałów mieliśmy w tej połowie. Dominacja nad przeciwnikiem. Szkoda, że właśnie strzelił tą bramkę na dwa do jednego, bo spokojnie mogliśmy to do, pier- do pierwszej połowy przetrzymać przy wyniku dwa do zera. Niestety nie udało się. Właśnie boję się tutaj, żeby obrona dobrze funkcjonowała przy wrzutkach na... No i właśnie tego <laughs> się obawiałem. Obrona się rozsypała. Ibrahimowicz, piękna bramka z przewrotki. No i to jest bramka meczu jak na razie. No szok. Tam Varane, Jesus nie popisali się. No i bardzo ładna bramka przeciwnika. No ale to Ibra, prawda? Dobrze nam szło i niestety dwa takie trochę... Tu nasz bramkarz też się nie bardzo spisał, chociaż nie miał nic do powiedzenia. No i wracamy. Tak jak mówiłem, przeciwnik strzelił bramkę na trzy dwa i to kiepsko wygląda. Przerwało mi nagrywanie kamerki, dlatego musiałem chwilę zastopować grę. Perez, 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 tutaj Ibra go goni, Ibra. Przegrywamy trzy do dwóch i trzeba się spiąć, żeby tutaj nie oddać przeciwnikowi inicjatywy i, i przynajmniej na ten remis, chociaż nie chciałbym remisować, bo mieliśmy wszystko w garści i chwila nieuwagi i już przegrywamy trzy do dwóch. Remi tutaj zagrał do De Bruyne'a. Konoplianka na skrzydle. Schodzi, ale Thiago Silva to przewidział. No i jesteśmy w tarapatach troszkę. Perez przejmuje piłkę. Zagranie do Tremulina. Kurczę. No i tutaj powinien być faul. Nie ma, więc gramy dalej. Spalony. Ibrahimowicz na spalonym. No i jest siedemdziesiąta minuta, już trzeba się wziąć, żeby... Kiepskie wykonanie Jesusa, tego rzutu wolnego. Perez jak nie dojdzie do piłki, doszedł do piłki.
Wrzutka Kurzawa jednak blokuje piłkę i mamy rzut rożny. Przydałoby się już strzelić na trzy trzy, może wtedy by była jeszcze szansa, no niestety. No niestety nie udało się tutaj nic. Ramirez, Ramirez. No i został odepchnięty przed Dawida Luiza i tu powinien być faul. Na szczęście odbiera jeszcze, jeszcze raz. Wybija piłkę już dosyć desperacko. Ale my jeszcze się postaramy strzelić tutaj. No niestety. Weźmiemy ofensywny, żeby troszkę zagrozić bardziej bramce przeciwnika. Ramirez. No i niestety David Luiz odbiera piłkę. No i bardzo kiepskie podanie Shaqiriego, zaraz go chyba zmienię. No i Aurier przejmuje piłkę w momencie, gdy chciałem zrobić już sztuczkę. Gra Ramirez. Tylko nie za bardzo ma tutaj z kim grać. De Bruyne do Krychowiaka, Krychowiak. Znalazł Ramireza, Ramirez do Konoplianki, który... Znalazł Ramireza, Ramirez do Konoplianki, który jest na spalonym niestety. Thiago Silva jak najmocniej tutaj do... Jest... Piłka się odbija pomiędzy moimi obrońcami, jest na razie kiepsko to wygląda. Wrzutka trochę z dupy do Ibrahimovicia. Diego Alves wybija do Ramireza, Ramirez znalazł De Bruyne. De Bruyne do Krychowiaka, Krychowiak do Ramireza. Podwójkowa akcja troszkę. No i przeciwnik już gra typowo na czas, dziewięćdziesiąta minuta. Wybija byle gdziekolwiek. No a moi zawodnicy jak muchy w smole się ruszają. Szczególnie tutaj Shaqiri. No i koniec meczu, niestety przegrywamy trzy do dwóch. Masakryczny mecz obrony mojej szczególnie i skrzydłowych. Bardzo kiepsko tutaj Shaqiri, ocena pięć i dziewięć, to jest bardzo słuszna ocena. Grał beznadziejnie i kolejne dwa mecze zagramy po prostu składem niemieckim. Ja się z wami żegnam, jeszcze zobaczymy statystyki.
No, statystyki na moją korzyść, trochę więcej strzałów, lecz niecelnych miał przeciwnik. No, w każdym razie wygrał. Jesteśmy w kiepskiej sytuacji, będziemy raczej celować w utrzymanie w lidze pierwszej. Dopiero w kolejnym sezonie postaramy się wygrać mistrzostwo. Ja się z wami żegnam. Lajkujcie, komentujcie, napiszcie, co sądzicie o, o tej serii. No i cóż, ja się z wami żegnam. Na razie, cześć i siema.